Dzieją się dziwne rzeczy, ale właśnie pojawiła się walizka.
Mamy do tego mówić.
Słuchaj, bo tak.
Ale coś przydatnego.
Fufunia obalił Jabola, nie? W 10 sekund.
Oj.
Czekajcie, moim zadaniem w marcu jest obalić Jabola.
Z moją, daj mi to!
I uwaga,
Na szafce se postawię.
kto Japczan proponuje, kto szybciej obali Jabola, czyli ciebie.
Patrzcie, to moja podobizna. Nie, ja nie piję.
To nie ma alkoholu.
Ja nie wiem, czy tak panowie można na wizji, wiecie?
To nie piję.
Nie wiem, czy można na wizji.
A.
O, dobrze mam.
Więc może pozostawcie, zróbmy. No, w takim razie, moi drodzy, moje słowa nic tutaj nie mają. Ale jednak ten challenge się dopingujmy, dopingujmy, moi drodzy, w takim razie. Publika podłapała ten temat. O, panowie walczą, panowie walczą. I Robert zwycięzcą, ale zaczął też wcześniej. Japczan poddaje się.
Zacząłem wcześniej.
Japczan!
Dama to wypić.
No, słuchaj, to jest wasz pierwszy pojedynek, ten taki nieoficjalny.
Japczan, Japczan. Tam nie ma... Czekajcie, czekajcie.
No. Tylko powiem, bo dość sucho w gardle miałem i dość dużo piłem przed tym, żeby mi się głos nie charkał. Ja wywaliłem ze 3 butelki coli i teraz mi tutaj tak każą jeszcze dopić i... Kurwa, zaraz mi się beknie.
Dobra, tam nie tłumacz się, kurwa.
Czy w twojej walizce, Robercie, znajdują się jeszcze jakieś piękne fanty?
Tak, są.
W takim razie...
Jak już pytasz mnie, to chciałem...
No zapytam, bo widzę, że tam kilka rzeczy leży.
Tak, chciałem pozdrowić wszystkie chorągiewy, kurwa,
<laughs>
co mi wchodziły w dupę przez lata i błagały o krosa, jak zaczęło źle iść, to gadały za plecami, jaki to chujowy jestem. I mam nadzieję, że was cipy teraz szczypią, że tutaj siedzę z takim ziomkiem i z takim zajebistym typem w takiej federacji, a nie się skończyłem i tfu wam, kurwa.
A chorągiew wyjeba.